Jesteśmy dzisiaj na Infoshare i rozmawiamy z przedstawicielami funduszy Venture Capital oraz ekosystemu startupowego o tym, jak oceniają sytuację rynku V C w Polsce, jakie wyzwania przed nami stoją oraz jak może się przeciąć sektor publiczny z prywatnym, żebyśmy jeszcze szybciej mogli się rozwijać. Czy w kilku zdaniach mógłbyś opowiedzieć o tym, czym jest program F E N G?
Oczywiście. Program F E N G to taka tajemnicza nazwa, ale pod nią kryje się, kryją się fundusze europejskie dla nowoczesnej gospodarki. To jest taki największy program obecnie w Polsce dedykowany dla małych i średnich przedsiębiorstw, w tym dla startupów. Ten program zamyka się kwotą ponad trzydziestu pięciu miliardów złotych. I w ramach tego programu oczywiście są różne instrumenty, między innymi granty, instrumenty pożyczkowe, ale też instrumenty tak zwane kapitałowe, czyli fundusze Venture Capital. I tutaj w ramach P F R Ventures zajmujemy się właśnie tym obszarem, czyli jako inwestor pasywny, jako L P inwestujemy środki z tego programu właśnie w najlepsze naszym zdaniem fundusze Venture Capital. Inwestujemy dużo w nowe, w nowe zespoły, tak zwane first time teams, także jesteśmy powiedzmy w jednej czwartej wdrożenia tego programu. Z tych trzydziestu pięciu miliardów na to, co robimy, jest przewidziane około dwa miliardy złotych, z czego do tej pory podpisaliśmy umowy z funduszami na około pięćset milionów złotych. Także tak dokładnie jesteśmy w jednej czwartej, ale mm, ogłaszamy cały czas nowe konkursy, do których zapraszamy, zapraszamy chętnych, którzy chcą założyć taki fundusz Venture Capital z naszym udziałem. W tym roku przed wakacjami będzie jeszcze jeden nabór i jesienią będziemy kontynuować poszukiwania najlepszych zarządzających, bo chcemy po prostu uzupełnić ten nasz portfel i zapełnić jak najszybciej tą lukę kapitałową, która jest na rynku. No i oczywiście takim największym problemem w naszym ekosystemie jest wciąż udział inwestorów prywatnych, bo my te fundusze tworzymy nie tylko z pieniędzy unijnych, publicznych, ale także z udziałem inwestorów prywatnych. No i to postrzegamy jako takie największe w tym momencie wąskie gardło naszego ekosystemu. No i oczywiście po drugiej stronie mamy spółki, młode spółki technologiczne, szybko rozwijające się, które potrzebują stałego zasilania kapitałem. No i, i chcemy, żeby ten kapitał jak najszybciej, w jak największej ilości popłynął do gospodarki, do właśnie tych innowacyjnych, młodych przedsiębiorstw.
Jak oceniasz obecną sytuację na rynku V C?
E, No, ta sytuacja jest dynamiczna, bo jesteśmy w nowej trochę perspektywie, więc wszyscy w rynku czekają na nowe środki, które wchodzą na ten rynek, e, więc oceniam, że jesteśmy po pewnym takim spowolnieniu. Bardzo optymistycznie patrzymy, co się będzie działo już w drugiej połowie roku i w następnych latach.
Poza tym, że właśnie brakuje tych środków, o których wspomniałeś, to jakie jeszcze wyzwania obecnie stoją przed V C i przed startupami?
O, tych wyzwań zawsze jest dużo. E, Ja myślę, że dzisiaj cała rewolucja, którą cały świat technologiczny przechodzi, e, rewolucja A I, jest też wyzwaniem, jak na tą e, rewolucję odpowiedzieć, e, jakie narzędzia, e, które jeszcze kilka lat temu wydawały się e, niezastępowalne, e, jak się odnajdą w tej nowej rzeczywistości. E, I startupy, ale i my, inwestorzy, też musimy sobie na to odpowiedzieć, e, jak e, funkcjonować, e, jak się dostosować do tej zmieniającej sytuacji, a ta sytuacja zmienia się bardzo dynamicznie.
Co jeszcze moglibyśmy zrobić jako ekosystem, żeby tą sytuację poprawić i żeby lepiej wspierać startupy?
Ja myślę tutaj e, pytanie o, o fundusze europejskie, e, które, które trafiają na rynek, Nowa Perspektywa. Już je, zmiana tego trochę modelu, że mniej jest dotacji, a więcej e, m, programów, które są skierowane właśnie do inwestorów, żeby mogli inwestować. Są to e, nie dotacja, a mm, programy zwrotne, czyli fundusze, które inwestują w te startupy, e, muszą się z tych środków rozliczyć, e, dać inwestorom e, zwrócić e, zysk. E, To powoduje, że ta efektywność kapitału powinna być lepsza, więc to wsparcie dla startupów oceniam też dzięki temu będzie lepsze, e, bo będzie skuteczniejsze. Tak powinno być.
A propos właśnie też programów unijnych, wy jesteście funduszem, który realizuje jeden z takich programów tak naprawdę, F E N G. Jak oceniacie ten program i na jakim etapie realizacji jesteście?
Znaczy sam, sam program F E N G, no, to trudno pewnie e, go dzisiaj już oceniać, jakie przyniesie skutki. Ja jestem e, bardzo dużym e, entuzjastą programów, które były i POIR-u, i teraz F E N G, bo mm, no, to jest nasza szansa w Polsce wykorzystania e, środków na nowe technologie, na innowacyjne rzeczy. E, I my jako środowisko e, inwestycyjne, startupowe powinniśmy z tego jak najwięcej e, skorzystać, e, żeby w długim terminie zbudować u nas tą e, przewagę konkurencyjną. Myślę, że my jesteśmy dzisiaj na etapie rozpoczęcia nowego funduszu. W ciągu następnych kilku tygodni e, będziemy ogłaszali pierwsze inwestycje i bardzo dynamicznie i my, i koledzy z innych funduszy w ten rynek e, wejdziemy z dużym entuzjazmem.
Jak z waszej perspektywy obecnie wygląda rynek V C w Polsce?
Rynek V C w Polsce przez ostatnie dwa lata troszeczkę spowolnił. Jest to też związane z tym, że sporo funduszy było zasilanych też środkami i, i wspieranych środkami przekazywanymi przez P F R Ventures, czyli największy fund of funds w, w tej części Europy.
Te programy, które wspierały właśnie fundusze, chociażby takie inwestujące na bardzo wczesnym etapie rozwoju jak nasz, programy takie jak, jak P F R Venture Starter, one zostały ponownie uruchomione w zeszłym roku. I pierwsze fundusze, które podpisały nowe umowy, pojawiają się na rynku właśnie w tym momencie i w tym momencie zaczynają inwestować. Nie da się ukryć, że nasz ekosystem startupowy przez te ostatnie lata i, i nadal trochę tak jest, jest uzależniony właśnie od tego publicznego wsparcia, które jest udzielane na rynkowych zasadach, więc te fundusze inwestują jak, jak rasowe fundusze venture capital, nie są to granty. Niemniej było lekkie spowolnienie, teraz ono, ono będzie się zmniejszać, to znaczy powstają fundusze, które aktywnie będą przez kolejne cztery lub pięć lat inwestować w spółki, również to na najwcześniejszym etapie, więc mam taką nadzieję i, i zaczynam widzieć to, że to lekkie spowolnienie, czy ta czkawka, którą mieliśmy, ona przechodzi i, i za chwilkę te fundusze i te środki popłyną do, do najlepszych startupów.
A propos programów unijnych, wy też macie jeden fundusz w ramach programu F E N G. Czy mógłbyś nam coś więcej o nim opowiedzieć? Na jakim etapie jesteście? Jakich spółek szukacie?
Jasne. My jesteśmy w programie P F R Venture Starter, więc inwestujemy w spółki na takim najwcześniejszym etapie rozwoju. Można powiedzieć, że to są takie rundy pre-seed, seed, spółki, które mają już produkt, ale nie mają jeszcze takiej pełnej komercjalizacji rynkowej. Zaczynają sprzedawać, ale to jeszcze nie jest taka pe-, pełna, powtarzalna, rozhulana sprzedaż, więc szukamy spółek przede wszystkim na takim wczesnym etapie i to jest pierwsze z, z naszych kryteriów. I oprócz tego w ramach naszej strategii inwestycyjnej wyróżniliśmy sobie takie dwie grupy spółek, które nas interesują, jeżeli chodzi o e, szeroko rozumiane branże czy, czy wertykały. E, Pierwszym, który jest dosyć szeroki, jest taka transformacja cyfrowa, e, która jest związana czy, czy w ogóle umożliwiona e, dzięki A I, dzięki danym, e, dzięki algorytmom. Tutaj szukamy spółek, które w modelu B dwa B rozwiązują bardzo specyficzne, wertykalne problemy innych firm. W branży legal tech, w branży compliance, w branży również czasami medtechowej, więc poruszamy się tutaj w kilku różnych takich kategoriach, ale to, co jest tutaj takim czynnikiem łączącym każdy z nich, jest to, że to jest software B dwa B. I drugą taką grupą są fintechy. Ze względu na doświadczenie moje, moich wspólników z wcześniejszych funduszy, z Venture Buildera, który prowadziliśmy jako DigitalOcean Ventures. Tam skupialiśmy się też na rozwiązaniach fintechowych. Te doświadczenia chcemy teraz przełożyć na fundusz V C, więc też szukamy fintechów. Kolejne kryterium, spółki polskie lub takie, które chcą wejść na polski rynek, to jest też dla nas dosyć istotne. I poza tymi najwcześniejszymi również kilka inwestycji zrobimy w takie spółki na już dalszym etapie rozwoju, w takie, które mają już tę sprzedaż faktycznie na poziomie nawet kilku milionów złotych przychodu rocznie. Więc takie są mniej więcej, mniej więcej nasze kryteria, tego szukamy i oczywiście zapraszam do kontaktu wszystkie startupy, które te kryteria spełniają.
Jak obecnie oceniasz rynek Venture Capital w Polsce?
No, jesteśmy na takim etapie, gdzie rynek odblokował się, to znaczy pojawiły się nowe fundusze P F R-owe, które już uruchomiły środki w zeszłym tygodniu. Hard to Beat, czyli pierwszy z czwórki funduszy starterowych w drugim rozdaniu, ogłosił trzy inwestycje. Wiem, że trzy następne fundusze są już na finiszu, więc też za chwilę to będzie. Więc od strony inwestycji na wczesnym etapie to wygląda to całkiem, całkiem nieźle, ale pytanie, co będzie dalej, e, tak? Czy to będzie tak, że ten rynek się będzie kręcił? W tym roku mają się pojawić nowe fundusze, e, ma się, e, ma się pojawić e, też więcej innych źródeł finansowania, e, tak jak na przykład te, ten fundusz deep techowy, e, który też P F R ogłosił, więc wydaje mi się, że pieniędzy jest bardzo dużo. E, pytanie teraz, co ze startupami?
No właśnie, powiedziałeś, że pieniędzy jest bardzo dużo, a pytanie, co ze startupami? Jak wygląda rynek startupowy? Jakie wyzwania tutaj przed nami stoją?
Tak jak ja sobie obserwuję z boku, to widzę, że jest, yy, zaczyna być kilka takich wiodących tematów. Wiadomo, A I to jest jakiś tam temat, o którym wiecie, rozmawiamy od kilku lat i, i, i cały czas yy, o, o nim mówimy. Natomiast teraz rzeczywiście ten, ten deep tech, czy nawet technologie obronne, bym powiedział bardziej w tym kierunku, to to zaczyna być yy, bardzo, yy, bardzo mocny temat. Z kimś rozmawiałem, kto mi powiedział, że był na, na innej konferencji niedawno i widział tam konkurs startupowy i tylko tam trzy z dziesięciu startupów to były takie generalne, ogólne, wiecie, jakieś SaaSy, coś takiego, nie? E, natomiast reszta było bardzo skoncentrowała, skoncentrowana na takich, e, na takich specjalistycznych rzeczach związanych właśnie z, z tym deep techem czy obronnością. I tak sobie myślę, że być może przyszłością tutaj tego rynku startupowego to nie jest bardzo duża ilość startupów takich generalistycznych, tylko nastawionych na jakieś konkretne, wąskie obszary. E, jak będzie, nie wiem. E, zobaczymy.
Wspomniałeś też o programach publicznych, o tym wsparciu, wsparciu P F R-owym i nie tylko. Jak oceniasz te obecne programy w porównaniu do tego, co było wcześniej i co myślisz, że jeszcze moglibyśmy robić szerzej w ogóle jako ekosystem, żeby się lepiej rozwijać?
Strasznie ciężkie pytanie, wiesz, bo to jest takie, ja obserwuję sobie cały rynek i te wszystkie programy tam pewnie od piętnastu lat ponad. Wiem, że to strasznie brzmi. I wiem, że te programy wszystkie idą we właściwym kierunku, to znaczy coraz bardziej, nie wiem, profesjonalizujemy się, coraz mniej mamy biurokratycznych bzdur, bo tak to trzeba nazwać wprost, tak? Coraz, coraz więcej jest takich bardzo sensownych rzeczy. Natomiast wydaje mi się, że kluczem albo takim momentem przełomu będzie to, kiedy my przestaniemy polegać na tej pomocy publicznej, kiedy zaczniemy odblokowywać wszystkie inne źródła finansowania, yy, głównie prywatne, tak? I wtedy, yy, wtedy yy, jakby to, to, to chyba będzie ten moment, wiesz, to jest tak jak mówisz, że kiedy, yy, kiedy czujesz, że to jest dojrzały rynek, kiedy ty nie jesteś potrzebny, żeby go animować, tak? E, więc tak, oceniam na pewno bardzo dobrze kierunek, e, tylko czy jeszcze jesteśmy blisko tego momentu przełomowego? Tu mam dużo wątpliwości.
Na początek chciałam się ciebie spytać, jak oceniasz obecną sytuację na rynku V C?
No, rynek V C, myślę, w ostatnim czasie się bardzo zmienia. Mamy do czynienia z, jakby z tym, co wszyscy widzimy dookoła nas, czyli rozwojem sztucznej inteligencji i myślę, że to również ma wpływ na to, jak będzie działał rynek V C, w co będzie rynek V C inwestował. W Stanach w tej chwili fundusze wykładają ogromne pieniądze na wyścigu tak naprawdę tego, kto zbuduje tam tego pierwszego, no już nie można powiedzieć, że unicorna, tylko tak naprawdę tą firmę, która będzie pierwszą firmą dostarczającą na przykład chociażby silniki L L M, tak, czyli to ChatGPT, tak, czy to będzie OpenAI, czy to będzie Claude, czy to będzie Grok, no jakby tutaj ewidentnie widzimy walkę dużych gigantów o, o, o złapanie tej, tej pozycji lidera w tym rynku. I to też wpływa później na wszystko, co się będzie działo dalej tak naprawdę, bo w tej chwili software, sam software, budowanie software'u w bardzo dużej mierze zaczyna być budowane przez silniki sztucznej inteligencji. W związku z tym zbudowanie sobie przewagi konkurencyjnej tylko i wyłącznie na, na poziomie oprogramowania już nie ma, nie, nie ma tej bariery, której, która była kiedyś, tak? I teraz my musimy szukać tak naprawdę rozwiązań, które są dużo, dużo cięższe, wymagają dużo więcej nakładów na R and D, czy wychodzą z jakiejś uczelni i to jest rozwój prawdziwej technologii, tak? Mówią, mówi się o tym deep tech ogólnie, wkładając to wszystkiego do koszyka i myślę, że coraz bardziej V C będzie musiało patrzeć w takim kierunku.
To dopytam się ciebie jeszcze, to w takim razie jak jeszcze rozwój A I i taka popularyzacja A I wpływa na waszą pracę w funduszu?
No oczywiście no, my też jako fundusz musimy szukać e, możliwości wykorzystania A I do wsparcia naszej pracy. Chociaż nie wierzę w to, że, że całkowicie możemy powiedzieć, że A I będzie zastępowało akurat e, ludzi w tym temacie. I myślę, że to jest prawda w wielu branżach tak naprawdę. Tak? Mówimy o tym, że A I zastąpi człowieka i że będzie, będą agenty A I, które będą wykonywały dla nas pracę. Ja nie do końca wierzę jakby w taki kierunek. Uważam, że jakby A I będzie wspierało nas w, w szybszym działaniu, w podejmowaniu lepszych decyzji, w docieraniu do informacji, które normalnie byłoby nam bardzo ciężko pozyskać. I, i w ten sposób też patrzę na rozwój e, branży V C z wykorzystaniem A I.
To jeszcze ciebie dopytam, w jakich projektów wy obecnie szukacie jako fundusz?
My, my szukamy projektów, tak jak powiedziałem, deep tech, tak, czyli związanych z, rozwijanych albo przez zespoły naukowe, albo takie, które wymagały faktycznie duże, dużego, dużych nakładów na, na pracę R and D. I interesują nas szczególnie takie sektory jak space tech, czyli rozwiązania kosmiczne, healthcare, czyli też rozwiązania tutaj akurat głównie z zastosowaniem sztucznej inteligencji i również rozwiązania z obszaru supply chain, czyli tutaj przede wszystkim smart manufacturing, czyli systemy wspierające produkcję, czy też rozwiązania logistyczne, które optymalizują łańcuchy dostaw. My jako Fundusz Balnord szukamy też rozwiązań, które mają potencjał dual use, czyli mają możliwość zastosowania w sektorze komercyjnym, ale również w sektorze obronności. I tutaj na przykład dla przykładu możemy podać jakieś systemy komunikacji, na przykład laserowej, czy innego typu komunikacji, system komunikacji, które pozwalają tworzyć prywatne sieci. Oczywiście też wszyscy tutaj od razu jak słyszą dual use myślą o dronach.
I drony to jest też ciekawy rynek, ale my w ten, na ten rynek patrzymy trochę inaczej. Patrzymy bardziej na rozwiązania, które wspierają może budowanie dronów, czy, czy wykorzystywanie jakichś systemów wizyjnych dla, dla dronów, a nie jakby sam element tworzenia dronów.
Jak oceniasz obecnie rynek V C w Polsce?
O Boże. <laughs> To nie jest komentarz. Obecnie, w porównaniu z czym? Z dziesięć lat temu? Czy z dwa lata temu?
Rok temu, dwa lata temu, w którą stronę, jaki trend widzisz?
No teraz są pieniądze, dwa lata temu nie było, więc jest lepiej pod tym względem.
Okay.
dziesięć lat temu było jeszcze gorzej, więc jeżeli jest na pewno jakiś progres.
A jakie największe wyzwania stoją obecnie przed funduszami?
Z takiego bardzo czysto funduszowego punktu widzenia to bardzo trudno pozyskać kapitał prywatny w Polsce. Jest niewiele funduszy, jestem pewnie jednym z nielicznych funduszy, gdzie mamy większość kapitału prywatnego niż w porównaniu z państwowym. I teraz z tego powodu mamy te fluktuacje i te sinusoidy, bo jak się kapitał europejski kończy, to nagle nie ma, ni, ni, prawie nikomu <laughs> nikt nie ma pieniędzy i startupy nie są w stanie zebrać pieniędzy, co ma bardzo negatywne skutki dla startupów, no bo oni potrzebują pieniędzy w miarę cały czas, tak? Nie, nie, nie jest to skorelowane z tym, z tym, z tym, z tym biznesem.
Jak wspomniałeś, wy korzystacie głównie ze środków prywatnych, ale chciałam się dopytać, jak z twojej perspektywy oceniasz obecne programy publiczne i wsparcie dla startupów i V C publiczne?
No z każdym kolejnym podejściem jest lepiej.
Mhm.
W PARPie było bardzo źle, w K F K było źle, w N C B I R było dalej źle, w P F R Ventures jest lepiej i mam nadzieję, że w kolejnym yy, gdzieś tam w tym etapie, yy, który, tym aktualnym, który teraz jest rozdawanie tych pieniędzy, będzie jeszcze lepiej.
Mhm.
Troszkę za wolno się polepsza i troszkę za dużo restrykcji cały czas jest. Yy, mają te fundusze, które pozyskują pieniądze z P F R Ventures. To jest moim zdaniem duże zagrożenie, bo najlepsi founderzy raczej nie chcą tych pieniędzy, nie?
Mhm.
I chcie, fajnie byłoby, żebyśmy mogli, żeby fundusze, które pozyskują pieniądze stamtąd, mogli mieć dostęp do najlepszych founderów, a niestety no, restrykcje są zbyt duże, nie?
Okej. Mhm.
Na przykład nie można zainwestować w ogóle w sejfy, a większość founderów na wczesnym etapie, którzy myśli globalnie, yy, robi spółkę w Delaware i chce zbierać na sejfach.
Mhm.
Więc to jest jakieś, są jakieś problemy, które no, fajnie byłoby przezwyciężyć. To nie jest akurat coś, co P F R Ventures może zmienić, bo to jest kwestia, skąd są te pieniądze, tak?
Mhm. Mhm.
Pieniądze są z Unii Europejskiej i mają swoje ograniczenia niestety.
A wy jako Smok jakich spółek obecnie szukacie?
Cały czas takich samych. Globalna dominacja, duże rynki i bardzo duże ambicje.
Jak obecnie oceniasz rynek V C w Polsce?
O, świetne pytanie. E, Myślę, że mamy taką e, odwilż, można powiedzieć, szczególnie też z ostatnimi komunikatami funduszy, które są wspierane z P F R Ventures, te, które zaczynają w końcu inwestować po latach, można powiedzieć, e, takiego właśnie zlodowacenia, gdzie niewiele się ruszało. Natomiast no to możemy traktować jako plusik do obecnego stanu rynku, natomiast no, nie możemy zapominać o tych funduszach, które są czy wspierane z Europejskiego Funduszu Inwestycyjnego, czy tych, które inwestują prywatne pieniądze, które cały czas były na tym rynku, być może troszkę mniej P R-owo też działające, no ale też mamy te podwaliny i to też cieszy. I to jest, myślę, drugi plusik, że gdzieś tam po tej pierwszej takiej fali e, funduszy jeszcze finansowanych z Krajowego Funduszu Kapitałowego w latach dwa tysiące szóstym do dwa tysiące dwunastego e, i później kolejnej w ramach drugiego już finansowania przez P F R Ventures, czy, czy w tak zwanym międzyczasie przez N C B R, coraz więcej mamy tych funduszy, które albo nie potrzebują tego finansowania, albo z tym finansowaniem z P F R-u po prostu są w stanie zrobić większe fundusze, przez co mogą no, jeszcze bardziej pobudzać ten rynek. Więc ogólnie myślę dobrze, takie trzy plusiki bym znalazł.
A jakich spółek obecnie szukacie w SpeedUpie?
Szukamy spółek, tak jak wspomniałem, na, najczęściej na fazie pre-seed, czyli w takiej rundzie, y, która, która da to pierwszy, taką pierwszą trampolinę, y, przyspieszenie, przyspieszenie tempa, y, zarówno jeśli chodzi o produkt, czy już wyjście, czy już wyjście na rynek. I y, spółki, szukamy spółki z obszarów, y, które, tak to nazywamy, People i Planet Tech. Co to oznacza? To oznacza, że szukamy technologii, które mogą się przyczynić do wzrostu jakości życia ludzi, to jest ta część people, ale również przygotować nas jako społeczeństwo, jako ludzkość do życia na, na planecie, na naszej jedynej planecie, już w zmienionym środowisku. No już e, przestaliśmy trochę się łudzić, że będziemy w stanie powstrzymywać zmiany klimatyczne, po prostu musimy się szykować do nich. E, I tutaj na przykład moim osobistym konikiem jest e, też woda i to, jak możemy zarządzać wodą. Mamy na przykład inwestycję, która pozwala nam nie tylko oszczędzać e, emisję C O dwa, ale także oszczędzać wodę w produkcji kosmetyków. Świetny temat. Mamy też tam koinwestorów, którzy też wierzą w te, w te idee. A jeśli chodzi o ludzi, no to to y, też mm, tłumaczymy na takie wertykały, co jest często rozumiane lepiej przez przedsiębiorców, przez inne fundusze. I tu inwestujemy edutech, czyli technologie związane z edukacją, digital health, czyli z-, związane ze zdrowiem, ale na takim poziomie nieco niższym. Ja to tak tłumaczę nie wprost, że no gdyby działali w Stanach, to nie potrzebowaliby F D A, tak? Czyli troszkę mniej mm, sformalizowane, czyli troszkę też łatwiejsze do w takim go-to-market, wejściu na rynek e, rozwiązania. I jesteśmy też w takim wertykale Future of Work. E, kiedyś mówiliśmy H R Tech, e, dzisiaj mówimy Future of Work, e, ale no jest to też bardziej pojemna, e, pojemna kategoria, szczególnie jeśli chodzi o rozwiązania e, związane ze sztuczną inteligencją. I E, genezą jest w sumie to, że i też no, mnóstwo czasu poświęcamy w pracy jako ludzie. No to też poprawa tego, jak, czy możemy efektywniej, może w przyszłości krócej pracować przy tej samej efektywności, a może nawet przy większej, to też jest nasz cel i uważamy, że to też kontrybuuje do tego ogólnego celu e, wzrostu jakości życia ludzi.
Trudno mi, wiesz, tak jakoś dać taki, nie wiem, przekrojową odpowiedź. No on wygląda tak, jak wygląda. Raz lepiej, raz gorzej. Jak spytasz kogoś, kto jest, wiesz, bezpośrednim, ja jestem tak troszeczkę z boku, tak? Prowadząc tam kanał na YouTubie, gdzie rozmawiamy z inwestorami, no to ci inwestorzy zawsze zaczynają rozmowę od tego, że no jest ciężko, nie ma pieniędzy, nie ma startupów, waluacje za wysokie, ogólnie jest, jest ciężko. Więc jakby, jakbyśmy pod, jak podstawiamy mikrofon, wiesz, inwestorom, to mówią, że jest ciężko. Jak podstawiasz mikrofon startupom, to mówią, no tych funduszy jest za mało i wyceny też są słabe i, i do klientów jest ciężko, więc każdy zacznie rozmowę pewnie od takiego, że no jest trudno. To ja przewrotnie wtedy się zaczynam, zawsze zastanawiam, skoro wszystkim jest tak trudno i tak się tutaj męczą, to co oni tutaj do cholery robią? Tak? Ewidentnie widać, że mamy na rynku fundusze, które działają od lat, nadal zbierają kolejne fundusze. No to chyba jest dobry model biznesowy, nie? To chyba jest w porządku z tymi funduszami. O startupach też słyszymy, że wiesz, ktoś zainwestował, ktoś ich kupił, pozyskali jednego, drugiego wielkiego klienta, zrobili ekspansję za granicę. Trochę tych pozytywnych wiadomości jednak przecieka. Tak więc nie byłbym taki, że tam rynek jest mały, duży, słaby, jest jaki jest. Oczywiście on w dużym stopniu jest uzależniony od tego, jak wygląda kwestia, nie wiem, publicznego finansowania na przykład, bo ona tam determinuje, co dokładnie się dzieje w danym roku. I są lata, wiesz, suche, są lata oczekiwane, że będą tłuste, one nie przychodzą potem i wtedy ludzie tam się wymądrzają w różnych raportach, dlaczego tak jest. Tak to wygląda.